Ziomy, poczekajcie. Kaka, co robisz? Szukam szafki Oliwii. Nie wiesz, która to? Skąd mam wiedzieć? Dlaczego to robisz, Kaka? Chcę pogrzebać w jej rzeczach i poznać ją lepiej. Muszę wiedzieć, co ona lubi. Aha. Kaka, frajerze, dziewczyny nadchodzą! Wow, jakie mamy super dziewczyny. Olivia, zatrzymaj się na chwilę. Mam ci coś do powiedzenia.
Czego potrzebujesz? Mów.
Umówisz się ze mną?
Ja z tobą.
No tak. Co? Jestem tańczącym bejsbolistą i koszykarzem. Każda dziewczyna w kampusie chce się ze mną umówić.
Okej. Masz samochód?
Nie.
<laughs> A pieniądze masz?
No tak. Dzisiaj rodzice dali mi kieszonkowe. 2 dychy.
Tych pieniędzy nie wystarczy nawet na filiżankę kawy.
Nie lubimy kawy! Pijemy sodę! Czekaj, Tango. Wkrótce dostanę się do Wielkiej Ligi w koszykówce i zdobędę Mistrzostwo Świata, za które zapłacą mi dużo pieniędzy. A potem kupię sobie samochód, a tobie filiżankę kawy.
Posłuchaj, kaczuszko, kiedy wygrasz Mistrzostwa Świata, wtedy pogadamy. A na razie idź się napij sody i ochłoń. Chodźmy, dziewczyny. Ciao, kakao!
Ciao, kakao!
Na razie, Bandżusiu.
Fajnie cię odrzuciła! Ta, to było epickie! Rany, jaka z niej odważna i cudowna mała istota. Ziom, uspokój się! Ona nigdy nie będzie twoja! Jeszcze będzie moja.